Witam Państwa, Tomasz Gołębiewski. Dzisiaj ponownie widzimy się w Testosteron Klubie, a z nami jest Tomasz Pabiniak.
Witam wszystkich.
E, Tomek, dziś po raz drugi w Skierniewicach, po raz drugi w Testosteronie.
E, tak, zgadza się. Pierwszy raz byłem tutaj podpisać voucher na trening, no a dzisiaj go zrealizowaliśmy. Tutaj z całą ekipą Testosteron.
E, e, super. E, zacznijmy trochę od, od początku. E, skąd u Ciebie e, wziął się pomysł na kulturystykę?
E, w moim przypadku było to tak, że w, bodajże w roku dwa tysiące trzecim czy dwa tysiącym poznałem Kamila Majka, późniejszego mistrza świata w kulturystyce. Kamil był moim sąsiadem i kiedyś tam namówił mnie, żebym pomógł mu w treningu i po prostu zobaczyłem jego sylwetkę i od tego momentu wiedziałem, co chcę robić w życiu i zafascynowałem się kulturystyką, a w roku dwa tysiące siódmym właśnie Kamil przygotował mnie do mojego pierwszego startu.
E, czyli już dwanaście lat, to już jest kupa czasu.
E, tak, dwanaście lat temu się, można powiedzieć, że zaraziłem to, tym sportem, e, a tak jak mówię, od roku dwa tysiące szóstego zacząłem przygotowania do pierwszego startu, a w dwa tysiące siódmym roku, czyli osiem lat temu, miałem pierwszy start.
E, od dwa tysiące siódmego roku regularnie startujesz. E, jakie sukcesy do tej pory e, i który z nich był, przyszedł najlepiej, najłatwiej, a który był najciężej do, do zdobycia?
Znaczy tak, nie porównywałem tego, że coś było łatwe, a coś było ciężkie, bo tak jak mówię, jeżeli zaczynałem jako debiutant, to dla mnie takim wyzwaniem było wygrać debiuty. To było coś takiego, tak jak na przykład w roku dwa tysiące czternastym zdobycie Mistrzostwa Europy, taką samą miarą to mierzyłem. A tak samo no jakbym miał wyróżniać, no tak jak mówię, w, jako debiutant fajnym uczuciem było przeżyć zwycięstwo w swojej kategorii, w kategorii Open, debiutów kulturystycznych. I mówię, każdy jeden sukces później równie mocno mnie cieszył, tak? Czy, czy zdobycie brązowego medalu na Mistrzostwach Europy, czy później, tak jak mówię, spełnienie marzeń, bo chyba każdy sportowiec o tym marzy, usłyszeć Mazurka Dąbrowskiego <clears throat> na, na jakichś zawodach międzynarodowych, więc tak jak mówię, no to chyba największy taki sukces, no i najmilej będę wspominał zawsze. No.
E, czyli teraz jesteś aktualnym mistrzem Europy w kategorii do?
Jestem jeszcze, można powiedzieć, aktualnym mistrzem Europy w kategorii dziewięćdziesiąt pięć kilogramów. No a tak jak mówię, jeszcze, bo Mistrzostwa Europy będą za około dwa miesiące, no niestety mnie wykluczyła kontuzja z przygotowań, więc tak jak mówię, muszę, musiałem odpuścić ten sezon. No i nie wiadomo jak długo, no bo czekam na rezonans stawu łokciowego i zobaczymy, co będę dalej mógł robić.
E, z, z informacji ostatnich, które się pojawiły, też zdobyliśmy jako, jako kraj, można powiedzieć, jako grupa mistrzostwo w drużynie.
Tak, zgadza się, zdobyliśmy Mistrzostwo Europy drużynowo w kulturystyce. Chyba z tego, co pamiętam, jak rozmawialiśmy z trenerami i z, Z całym tutaj zapleczem. To był to taki pierwszy sukces, jeżeli chodzi o starty polskich kulturystów.
E, powiedz, powiedz mi, jak wygląda twój dzień, jak, jak ty jako już zawodowiec w tym, co, w tym, co robisz, jak rozkładasz treningi, jak, jaki masz harmonogram dnia, bo jest on pewnie bardzo napięty.
To wszystko zależy też od okresu, w jakim się znajduję, bo jeżeli mówię, to, to dzielimy na różne okresy, teraz to nie szykuję się do zawodów, więc to na pewno tego czasu wolnego jest troszkę więcej, ale tak jak jest to sezon już taki przedstartowy, to zawsze zaczynam dzień od porcji suplementów, później przynajmniej czterdzieści pięć minut do godziny treningu cardio, prysznic, później jadę na kilka godzin do pracy, prowadzę treningi personalne tam u siebie w Koluszkach. Staram się jakoś wytrenować wieczorem, ale czasami muszę zrobić to, nie wiem, jakoś wcześniej. Po prostu trenuję dosyć ciężko, więc tak jak mówię, już po, tre-, po treningu wolałbym nie wracać do pracy, tylko po prostu móc odpocząć w domu. No tak jak mówię, dzień się zaczyna o godzinie, nie wiem, szóstej trzydzieści, siódmej, wracam po dwudziestej drugiej, jakieś gotowanie i każdy dzień, można powiedzieć, po-, podobnie się zaczyna. Treningi siłowe pięć razy w tygodniu, cardio już nawet w tych okresach już typowo przed startem, e, siedem razy, sześć razy w tygodniu.
Mm. No właśnie, wspominasz, wspominasz gotowanie, wspominasz suplementy, czyli nieodłączny element kulturystyki, czy już w dzisiejszych czasach nieodłączny element też pozostałych sportów? Jak to, jak to według Ciebie wygląda?
Dokładnie, myślę, że to już teraz, e, to już nie, nie można dzielić tutaj na sporty, bo myślę, że w każdym z, teraz bardzo też jest mocno propagowane w sportach walki i w innych, żeby zawodnik cały rok trzymał jakąś tam formę, nie jak zawodnicy kiedyś sportu walki poza sezonem jedli wszystko, co na co mają ochotę, a później przed startem zbijali kilogramy na siłę, po prostu raczej każdy teraz trzyma formę poza sezon, poza sezonem, więc tak jak mówię, e, odpowiednie odżywianie i odpowiednia suplementacja to myślę, że podstawowy element w każdej dyscyplinie sportu obecnie.
E, trener personalny, e, czyli to też jest e, jakby nowy zawód albo profesja, która od niedawna się tak naprawdę na, zrobiła bardzo popularna, tak? Trenerów personalnych e, jest dużo, to się zaczyna, e, każdy jakby idąc na siłownię chce mieć kogoś, kto ich będzie trenował. Czy zgłaszają się do ciebie osoby tylko i wyłącznie takie, które zamierzają startować w zawodach, czy również zwykłe, trenujesz zwykłe osoby, które przychodzą po prostu poprawić swój wygląd?
Tak jak powiedziałeś, bardzo ten zawód stał się, że tak powiem, popularny aż za bardzo. Trenerów jest za dużo, po prostu bardzo dużo osób nabywa w bardzo, że tak powiem, szybki i łatwy sposób uprawnienia, a tak naprawdę Nie można tego porównywać z jakimś tam długoletnim doświadczeniem, tak, jeżeli chodzi o odżywianie czy trening siłowy. I tak jak mówię, warto trenować z osobami kompetentnymi, tak, które zajmują się tym wiele lat i tak jak mówię, powierzamy, mówię, że często swoje zdrowie osobom, które nie mają o tym zielonego pojęcia. Tak jak mówię, osoby, jakie do nas przychodzą, to często zawodnicy, ale zdarzają się też osoby, które po prostu chcą zdrowie i lepiej wyglądać, tak? Niekoniecznie mamy do czynienia tylko z zawodnikami. Z zawodników, jeżeli chodzi o kluby, tak jak tutaj, to jest jakiś tam procent, tak? Ale bardzo dużo osób teraz chce dobrze i zdrowo wyglądać.
No właśnie, wielu, mówisz i wspominamy o, o, o trenerach personalnych, o zdobywaniu uprawnień, tak naprawdę można powiedzieć na skalę masową, tak? Bo w dzisiejszych czasach nie jest problem zrobić kurs i w trzy miesiące stajemy się trenerem personalnym, ale ma to za sobą i niesie to za sobą bardzo poważne konsekwencje dla zwykłego człowieka, który o tym nie wie, bo trener personalny tak naprawdę musi znać się na bardzo dużej ilości rzeczy. Musi być to odżywianie, musi być to odpowiednia suplementacja i tak dalej. Czy często spotykasz się z tym, że mm, ludzie przychodzą do ciebie i, i, i albo obserwujesz na, na, na siłowni e, nieprawidłowe mm, wykonywanie ćwiczeń, nieprawidłowe prowadzenie takiego człowieka?
Teraz wystarczy moim zdaniem wejść tylko na Facebooka, co druga osoba, która, nie wiem, dopiero zaczęła, można powiedzieć, treningi, czy w ogóle, nie wiem, przychodzić na siłownię, jeszcze dobrze sama nie ćwiczy, a już nawet w nikach wpisany jest trener personalny, tak? Mówię, to troszkę, troszkę poszło w złą stronę, bo tak jak mówię, no powierzamy komuś zdrowie, a osoby, które mają stażu treningowego, nie wiem, dwa, trzy miesiące, już starają się pomagać innym, tak? Więc często można zauważyć, tak, jak takie osoby prowadzą treningi, że jest mnóstwo błędów, tak, że bardzo źle prowadzą te ćwiczenia. Już nawet nie mówię, bo niektórzy nawet nie prowadzą osób pod względem diety, suplementacji, tylko pod, pod względem samego treningu siłowego. Jest wiele błędów e, technicznych, gdzie już widzimy, że tą oso- tej osobie więcej ci trenerzy robią krzywdy niż jej pomagają, tak?
E, kulturystyka, czy, mm, bo zwykły człowiek wchodzący na, na siłownię albo zwykły człowiek, który was obserwuje jako kulturystów, e, dla niego jest mm, tak naprawdę, jesteście stosem mięśni e, i, i, i z reguły jest to mm, opieczętowane mitami o różnego rodzaju niedozwolonych środkach.
Na pewno często osoby tak nas postrzegają, tak, źle, źle się to kojarzy, nie wiem, jeszcze tak jak w moim przypadku brak włosów, można powiedzieć tatuaże i tak dalej, to w większości osobom kiedyś się kojarzyło, nie wiem, z kryminalistą i tak dalej. Teraz już na szczęście ten światopogląd się troszkę ludzi zmienia, kulturysta już tak nie odstrasza jak kiedyś, że tak powiem. Co do środków, w każdym sporcie na pewno te środki się znajdują, w każdym sporcie wyczynowym, a tak jak mówię, zawodnicy Czy to kadry Polski, praktycznie większość, którzy startują na Mistrzostwach Polski, mają kontrole antydopingowe, więc ci zawodnicy też są badani, tak.
A co myślisz na temat tego, żeby kulturystyka była jedną z dyscyplin olimpijskich?
Są takie cały czas założenia, ale nie wiem, czy kiedykolwiek do tego dojdzie, tak. Ciężko, no na pewno wie-, wiele by to ułatwiło na pewno sportowcom, jeżeli by ta kulturystyka stała się, bo na pewno jeżeli chodzi o jakieś stypendia, pomoc od państwa, by było trochę zawodnikom łatwiej, ale tak jak mówię, ja jakoś nie bardzo w to wierzę, że są takie założenia, żeby kiedyś kulturystyka klasyczna stała się sportem olimpijskim, do tego cały czas dążą, ale tak jak mówię, no te, te, te rozmowy już trwają z M K O L-em bardzo długo i nie wiadomo, co z tego będzie, tak więc tak jak mówię, ja, ja raczej patrzę na to sceptycznie, tak, żeby to kiedykolwiek się stało rzeczywistością.
Dzisiaj zrobiliśmy cię trening razem z testosteronem, z ekipą z testosteronu. Wiemy, że przygotowujesz Damiana, Damiana Kowalczyka do startów. Jak wyglądają przygotowania?
Znaczy tak, bo tu może za, za szybko byśmy powiedzieli, że przygotowuję Damiana, bo my z Damianem dopiero zaczęli, że tak powiem, porozmawialiśmy po debiutach, więc to dopiero jest drugi, półtora tygodnia, drugi tydzień współpracy, więc tak jak mówię, no ciężko tu mówić, jak to przebiega. No, porozmawialiśmy sobie po jego starcie na debiutach, że tej formy brakło, że musi się wziąć ostro do ciężkiej pracy, żeby coś jeszcze z tego sezonu wyciągnąć. Nie, nie, powiedzieliśmy sobie wprost, że po prostu jak ta forma będzie, to Damian jeszcze w tym sezonie wystartuje, jeżeli nie, to trzeba będzie przełożyć te starty na jakiś sezon, nie wiem, czy to jesienny, czy na przyszłą wiosnę, ale po prostu spróbujemy jeszcze coś, coś w tym sezonie zrobić. Tak jak mówię, no tej formy na pewno na debiutach u Damiana brakło. Ma zawodnik, myślę, że duży potencjał, bardzo fajną sylwetkę, ale tak jak mówię, no trzeba dużo ciężkiej pracy, żeby cokolwiek z tego było. No.
A jak ogólnie mm, oceniasz, e, oceniasz testosteron, oceniasz współpracę, którą no jakby w jakikolwiek sposób została nawiązana? E, jesteś po raz drugi. Jak ci się, e, jak zrobił ten trening, który dzisiaj zrobiliście, mm, przebiegał?
Znaczy tak, nie ukrywam, że, że wolałbym robić ten trening, gdybym to ja się szykował do zawodów, a chłopaki by mi pomagali, a to było na odwrót, więc oni jakoby narzucali tempo, a jakoś tam dałem radę. Tak jak mówię, ja troszkę się tutaj borykam z kontuzjami, yy, więc nie, nie bardzo mogę sobie pozwolić na jakieś tam ciężkie trenowanie.
Jak oceniam klub? No szczerze ja wolę takie miejsca, tak? E, e, małe siłownie z jakimś tam klimatem niż e, wielkie sieciówki, tak? Gdzie praktycznie można powiedzieć większość osób nie ma o drugiej osobie ćwiczącej zielonego pojęcia, tak? Wolę takie kluby z, e, można powiedzieć, z rodzinną atmosferą. W takim samym klubie trenuję w Koluszkach, tak? Że <clears throat> dużo osób myśli, że ja trenuję nie wiadomo w jakim tam wielkim kompleksie, po prostu jest to mała siłownia, nawet nie sto metrów i po prostu, tak jak mówię, wielkie wsparcie zawsze ekipy mam i mówię, dla mnie to dużo większe ma znaczenie niż właśnie jakieś tam wielkie kluby, sieciówki, ja wolę, wolę takie miejsca, tak?
E, jeszcze wróćmy do, do tematu sponsorów e, i pozyskiwania pieniędzy. E, ciężko, ciężko jest w dzisiaj w świecie, w świecie sportu na kulturystykę zdobyć sponsora? Pozyskać sponsora?
No myślę, że jeżeli chodzi o ten sport, nie jest to łatwe, chociaż i tak jest to łatwiejsze niż kilka lat temu. Ja akurat miałem te, takie szczęście, że sześć lat temu, w roku dwa tysiące dziewiątym roku po zdobyciu Mistrzostwa Polski zacząłem współpracę z firmą Hightech, no i trochę to ułatwiło moje przygotowania. Ale tak jak mówię, jest to cały czas dosyć ciężki kawałek chleba dla zawodnika, tak, żeby po prostu móc liczyć tylko na środki sponsorskie, że tak powiem, w przygotowaniach. Trzeba naprawdę dość dużo za- zarobić, żeby jeszcze móc się przygotować do zawodów, więc nie ma tak, że jak w innych dyscyplinach, że z środków sponsorów mamy na życie i na przygotowania, no jeszcze z tych środków, które zarobimy i tak wszystko pójdzie w nasze przygotowania, więc tak jak mówię, ja jestem bardzo wdzięczny firmie Hightech, że współpracujemy od sześciu lat, mam pomoc od nich, ale tak jak mówię, jeszcze na pewno by się przydało kilku innych sponsorów, żeby po prostu, tak jak mówię, już zapewnić takie przygotowania, które bezstresowo bym się mógł szykować na przykład pod Mistrzostwa Świata.
E, no właśnie i teraz dochodzimy do kwestii mediów. Jesteś mistrzem Europy i tak naprawdę poza mm, prasą, poza stronami internetowymi stricte związanymi z kulturystyką, tak naprawdę nikt, nikt o tym nie, nie słyszał.
Znaczy tak, myśl, tak, tak myślę, że tutaj, jeżeli chodzi tylko to ludzie z branży, którzy się interesują kulturystyką, wiedzą o tym, jakie mamy osiągnięcia, bo tak jak mówię, raczej czy w lokalnych mediach, czy w jakichś tam ogólnopolskich się o tym nie mówi, tak? Właśnie o tym, że na przykład zdobyliśmy Mistrzostwo Europy w drużynie, tak? Raczej cały czas się mówi tylko o takich dyscyplinach jak piłka nożna, siatkówka czy piłka ręczna, tak? Nawet nie ma nigdzie wspomniane, że tak, takie czy inne sukcesy zdobywamy, tak? Jeżeli zawodnik jest w miarę popularny, to on, można powiedzieć, że tą popularność sobie sam nakręca poprzez właśnie Facebooka i inne takie portale. Ale tak jak mówię, to nie jest nigdy zasługą mediów, tylko to po prostu jak zawodnik się sam reklamuje, tak?
Naszym, naszym gościem dzisiaj był Tomasz Pabiniak, mistrz Europy. Specjalnie dla, dla przyjechał do nas zrealizować voucher, który został wykupiony na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Tomek, dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję i na pewno jeszcze się spotkamy.
Dziękujemy bardzo. Z Testosteronu Tomasz Gołębiewski.